Cześć, witaj na przerwie na kawę. To będzie krótki trening. Zapraszam Cię, kiedy parzy się Twoja kawa bądź herbata. Stań sobie w lekkim rozkroku i zacznij opukiwać całe ciało od góry do dołu. Zaczynamy od czubka głowy. Delikatnie pukamy wszystkimi palcami. Czubek głowy, czoło, tył głowy, okolice uszu, policzki. Schodzimy na szyję, coraz niżej, tył szyi, przód szyi. Schodzimy na klatkę piersiową, barki. Z barków przechodzimy na ręce. Najpierw jedna ręka, wierzch, spód, potem druga ręka, wierzch, do dłoni i z powrotem spód. Przechodzimy z powrotem na klatkę piersiową. Schodzimy niżej, żebra, brzuch, może tył, lędźwie, może gdzieś nasze łopatki, jak damy radę sięgnąć, i schodzimy niżej, biodra, pośladki, jeszcze niżej, uda, koniuszkami palców, może nawet całą dłoń, środek ud, zewnątrz, tyły ud, kolana, piszczele, łydki, boki łydek, stopy. Możemy podnieść nogę do góry i od spodu stopę i drugą stopę. I wracamy do góry. Wracamy, wracamy do góry, przez uda, przez brzuch, przez pośladki, przez plecy, przez klatkę piersiową, przez ręce, barki, szyja i głowa. Pięknie. Stań na szczycie maty. <laughs> Stań na szczycie maty. Stopy na szerokość bioder. Ręce wzdłuż ciała. Napnij delikatnie kolana, pośladki, zaangażuj brzuch. Wdech, ręce do góry. Popatrz za nimi. Wydech, dłonie na wysokość serca, mocno zaciśnij do siebie. Wdech, ręce do góry. Popatrz za nimi. Wydech, skłon do przodu. Zostań na moment w skłonie. Ułóż się. Złącz brzuch z udem. Zamknij przestrzeń między udami a brzuchem. Ręce na macie, głowa luźno w dół. Pobujaj się delikatnie na boki. Oddychaj. Wdech, uniesienie do połowy. Wydech, skłon. Wdech, ręce do góry, silne nogi, silne plecy. Wstajemy. Podnosimy się. Wydech, dłonie na wysokość serca, mocno dociśnij do siebie. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon do przodu. Wdech, uniesienie do połowy. Wydech, skłon. Wdech, podnieś się do góry. Ręce do sufitu. Wydech, dłonie na wysokość serca. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon.
Wdech, uniesienie do połowy. Wydech, skłon. Wdech, ręce do góry, podnieś się, silne nogi, silne ręce. Wydech, dłonie na wysokość serca. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon. Wdech, uniesienie do połowy. Wydech, skłon. Ułóż dłonie na matę. Nogi obie do tyłu, pies z głową w dół. Pouginaj kolana przez moment. Raz jedno, raz drugie, obniżając raz jedną piętę, raz drugą piętę. Chwila rozruchu. Zatrzymaj się, pięty nisko. Pośladki mocno do sufitu, zaangażuj brzuch, mocne, długie ręce. Kolana mogą być ugięte. Wdech. Wydech. Z kolejnym wdechem wyprostuj prawą nogę do tyłu. Wyciągnij mocno i z wydechem kolano do nosa. Przenieś ciężar ciała na ręce. Wdech, wyprostuj nogę do tyłu. Wydech, kolano do nosa. Wdech, noga do tyłu. Wydech, kolano do nosa. Wypchnij się z tylnej stopy. Wdech, noga do tyłu. Wydech, kolano do nosa. Wdech, noga do tyłu. Wydech, kolano do nosa. I wdech, noga wraca na miejsce, pies z głową w dół. I od razu wdech, lewa noga do tyłu. Wydech, kolano do nosa. Wdech, noga do tyłu. Wydech, kolano do nosa. Wdech, noga do tyłu. Wydech, kolano do nosa. Wdech, noga do tyłu, wyprostuj mocno, daleko. Wydech, kolano do nosa. Wdech, noga do tyłu. Wydech, odłóż stopę. Pies z głową w dół. Wdech. Wydech, mocne ręce. Wdech, ugnij kolana, popatrz do przodu. Wydech, wyprostuj nogi, przeroluj się do deski. Mocno odepchnij się rękami. Biodra na wysokości mniej więcej ramion, żeby nie były za wysoko. Trzymaj chwilę. Zaangażuj pośladki. Zaangażuj brzuch. Pępek do kręgosłupa. Pięty daleko. Zaciśnij uda do siebie. Oddychaj. Wdech. Wydech. Z kolejnym wdechem odepchnij się od palców. Wysuń barki do przodu. Z wydechem ugnij łokcie i opuść ciało na matę. Ustaw dłonie tak, aby były na drugiej i dziesiątej, bo może za 10 druga. Mocne nogi, czoło na matę. I z kolejnym wdechem oscylująca kobra. Unosimy najpierw barki, potem brzuch, potem głowę. Z wydechem opuszczamy wszystko w dół. Wdech, kobra. Mocne, silne nogi. Wydech w dół. Wdech do góry. Unosimy się. Wydech w dół. Wdech do góry.
Wydech w dół. I ostatni raz wdech, kobra do góry. I wydech, kobra w dół. Dłonie obok klatki piersiowej, podwiń palce. Wdech i z wydechem pies z głową w dół. Wdech w psie. Wydech, wdech. Ugnij kolana, popatrz przed siebie i z wydechem przejdź bądź skocz do przodu maty. Wdech, uniesienie do połowy. Wydech, skłon. Wdech, silne nogi, silne ręce. Do sufitu unieś się. Wydech, dłonie na wysokość serca. Wdech, ręce do góry. Wydech, ręce na dół. Mam nadzieję, że ta krótka przerwa na kawę obudziła Cię. Zamiast kawy tak naprawdę czujesz się trochę bardziej doenergetyzowana, doenergetyzowany i możesz zaczynać dzień. Dziękuję Ci za tą szybką rundę. Do zobaczenia na następnych zajęciach.